Proszę cię teraz o pomoc, żebyś miał udział też w tym, co się za chwilę wydarzy. Dla mnie, dla ciebie, pomiędzy nami. Jednym głębokim, świadomym oddechem. To jest ciekawe. Cześć tak w ogóle. To jest ciekawe, kiedy zamykam oczy, biorę ten głęboki oddech, po prostu czuję. I nawet nie potrafię powiedzieć, co czuję. Coś, coś, coś przechodzi przez moje ciało. Nie chcę mówić, że to jest, nie wiem, jakieś nie wiadomo co, ale, ale to jest miłe i sympatyczne. Temat podrzucił mnie dzisiaj gość, którego goszczę, osoba, którą goszczę w swoim domu. Nawet pewnie o tym nie wie, siedzi tutaj i słucha. Wiesz, kiedyś myślałem, że rodzimy się jak czysta kartka. Dzisiaj pewne wydarzenia, doświadczenia hmm, każą mi trochę negować tą wiedzę. Teraz mi się wydaje, że rodzimy się już z jakimś bagażem doświadczeń, które mamy przeżyć. I nawet nie wiem, czy sami ich nie wybieramy jeszcze wcześniej. Tu dochodzimy do y, natury tego, kim naprawdę jesteś. Skąd takie grube tematy duchowe, nie wiem, może jakieś z czapy, nie wiem, w jakim miejscu, momencie swego życia jesteś. Miałem pewne doświadczenia, które zakwestionowały to, że jestem tylko ciałem, emocjami, wiedzą, czymś, na co wpływa, nie wiem, genetyka, biologia, emocje.
Zadawałeś sobie kiedykolwiek pytanie, kim jesteś, albo czy miałeś kiedykolwiek wątpliwość? Czy to, co widzę, to jest już wszystko? A co jest po śmierci? Gdzie trafiam po śmierci? Zobacz, że Indie, mieszkaniec Indii to Hindus, Hindusi, nie? Oni wierzą w cykl narodzin i śmierci, nie? Że pojawiamy się tu w tym świecie nie po raz pierwszy i nie ostatni. Czysta kartka. Kiedyś myślałem o sobie, że jestem głupi, że jestem nic nie wart i bałem się, że ludzie to odkryją. Dzisiaj dochodzę do wniosku, że ja naprawdę nic nie wiem. Okej, ostatni okres mam taki, że mm, wiesz, umysł, nie? Umysł jest czymś takim, że on chłonie wiedzę, on potrzebuje wiedzy. Ten umysł nieświadomy. Karmi się wiedzą. Uważa, że wiedza to jest coś najważniejsze. Informacja jest najdroższą rzeczą w świecie. Ten, kto ją posiada jako pierwszy, wygrywa. Może na niej zarobić, stać się bogatszy. I tak dalej, i tak dalej. I gdzieś, gdzie zacząłem medytować, gdzieś, gdzie zacząłem poznawać świat, który wydawał mi się niedostępny, niewidoczny, nieodczuwalny. Mm. Uciekła mi myśl. To nic, może wróci. Czysta kartka. Czemu o niej mówię? Eee, Kiedy zacząłem medytować, zacząłem też karmić umysł taką, ja bym to nazwał, dla mnie potrzebną wiedzą, nie? Żeby ten umysł zaspokoić. Dopóki on się nie odkazi, nie uświadomi, coś w ten deseń. Sam używam słów, nie wiem, gdzieś takich, których, których nie rozumiem do końca. Zdobywałem wiedzę. Karmiłem się tą wiedzą, karmiłem swój umysł tą wiedzą. I im więcej tej wiedzy miałem, wiesz, jak to było naprawdę z Jezusem, yy, nie wiem, co, co, czego można dostąpić medytując, jakie stany osiągać, trójwymiar, piąty wymiar, nie wiem, jakieś takie rzeczy, nie?
I im więcej tej wiedzy zdobywam, tym bardziej się czuję, że tak naprawdę nic nie wiem. I okazuje się, że ta moja wada, ta dysfunkcja, której się bałem, ta moja głupota wewnętrzna, niewiedza, właśnie chyba niewiedza to jest najlepsze słowo, to, że ja myślałem, że mnie to definiuje. Bałem się ludzi, żeby tego nie odkryli. Ja jestem ułomny. Mam pamięć taką ograniczoną. Wiesz, w ogóle nie jestem przystosowany do tego, żeby odegrać jakąś kluczową rolę w świecie. Bo zawsze myślałem, że mam jakąś rolę w świecie do odegrania. Mam być prezesem, aktorem, kimś poważanym, cenionym, znanym. A tak naprawdę im więcej wiem, tym mniej wiem. Tym bardziej mi się wydaje, że ja nawet nie muszę wiedzieć. Że ja nawet nie muszę zgłębiać tej wiedzy. Pogłębiać tej wiedzy. Uczyć się wiedzy. Spędzając ze sobą coraz więcej czasu, u mnie jest to, nie wiem, medytacja, jak zwał, tak zwał. Po prostu dobrze się wtedy czuję ze sobą. Czuję siebie. I zaczynam czuć, że mam dostęp. Nie mówię tego, żeby się chwalić, ale też wierzę w to, że i ty masz do tego dostęp, że to jest dostęp do wiedzy, która jest dana wtedy, kiedy jest potrzebna. A co jeśli, tak jak wierzą Hindusi, jesteśmy tutaj. Życie po życiu, życie po życiu. Okej, nawet jak w to nie wierzysz, to już wcześniej mówiłem o boskiej cząstce w tobie. Nawet nie musisz wierzyć w Boga, Ducha Świętego, nie wiem, Jezusa, Maryję. Ale masz w sobie tą boską cząstkę, do której masz dostęp, do której możesz się odwołać, do której, którą możesz poczuć w sobie. Pewne doświadczenia zakwestionowały to, że ja jestem tylko ciałem, na które ma wpływ genetyka, pogoda, polityka czy cokolwiek innego.
Czuję, że jest coś więcej i czuję, że mam do tego dostęp. I czuję, że każdy może mieć do tego dostęp. I nawet nie wiem, ale wydaje mi się, że w końcu każdy będzie musiał to poczuć. Choć sam nie rozumiem tego, co mówię. Można się dzielić wiedzą i jej nie rozumieć? Myślę, więc jestem. Wydaje mi się, że jest to kłamstwo. Czysta kartka. Zapomnij, kim jesteś. Zapomnij, kim byłeś. Odrzuć wszelką wiedzę. Zapomnij o tym, że jak ma padać, to cię kręcą kolana. Że pogoda ma jakiś wpływ na ciebie, że jak pada deszcz, to ty się czujesz gorzej. Czy definiuje cię to? Wszelka wiedza, wszelka. Potrzebne są tobie kosmetyki do sfery przetłuszczają-, do, do skóry przetłuszczającej się, do suchej, do wrażliwej, do alergicznej, do jakiejś jeszcze. Zapełniasz swoją łazienkę nie wiadomo czym. Aktualnie używam mydła, pasty do zębów i tego podpachy z kryształu z Morza Martwego. I czuję, że mi wystarcza. Mam takie wrażenie, że daliśmy sobie wmówić wiele rzeczy, ponieważ nie słuchaliśmy siebie. Ponieważ zabrakło nam odwagi do tego, żeby odrzucić wiedzę. Kim masz być? Kim świat oczekuje od ciebie, żebyś był? Zobacz, że dla świata byłbyś zagrożeniem, gdybyś nagle zaczął czuć siebie, czuć to, co chcesz robić naprawdę, kim chcesz być naprawdę, gdzie chcesz być naprawdę. Urodziłeś się w Polsce, ale co stoi na przeszkodzie, żebyś zamieszkał w Hiszpanii? Kasa? A może dałeś sobie wmówić tylko to, że kasa cię blokuje? Wiedza. Po co ci wiedza? Nie nakłaniam cię do tego, żebyś ją zakwestionował, ale za- zachęcam cię, zachęcam to może też za duże słowo, jakieś tak czuję, że jest takie atakujące za bardzo. Sugeruję, żebyś usiadł ze sobą Rano? Tuż po wstanięciu, czy tuż przed zaśnięciem wieczorem? Pooddychał sobie głęboko, uspokoił ciało i zadał sobie jedno pytanie. Kim ja tak naprawdę, kurwa, jestem? Okej, jeżeli nie przeklinasz, powtórzmy w wersji łagodniejszej. Kim ja naprawdę jestem? Jeżeli ci pasuje to, że jesteś ciałem, możesz siebie dotknąć i to cię definiuje, to okej. Wyłącz mnie i nie słuchaj więcej. Ale może kręci cię gdzieś, nie wiem, w żołądku, w tyłku. Taki głód tego. Jak to jest naprawdę? Jak sięgnę pamięcią, to ja gdzieś od wczesnego dzieciństwa gdzieś takie pytanie mi się przejawiało, przebijało. Zobacz, może w tobie jest jakieś takie pytanie, które zadajesz sobie już od dziecka. A może za- zapomniałeś już, że było takie pytanie. Czy to, co mnie otacza, to jest naprawdę wszystko? Czy to, co mnie otacza, to jest główne to, co mnie definiuje? A może jest coś więcej? A jeżeli jest, to co? To co ci to robi? A może to coś jest w stanie zdefiniować cię na nowo? A może to coś, czy odwołanie do tej boskiej cząstki w tobie, tej boskiej iskry, może rozpalić cię w zupełnie inny sposób. Pozwoli odrzucić ograniczenia. To, w co uwierzyłeś na swój temat. To, co ci inni powtarzali na twój temat i przyjąłeś to jako swoją tożsamość. To, kim teraz jesteś, w jakim miejscu swojego życia teraz jesteś. Może to jest nieprawda. Zobacz, jak jesteś w towarzystwie. Jest jakiś taki przemądrzały, przemądrzała osoba, która wie wszystko na każdy temat. Jakie masz odczucia względem niej? Czy taka osoba jest raczej lubiana, czy raczej nie? Czy bliżej ci do człowieka, który ma wiedzę, ale się z nią nie obnosi?
Nie mówię tutaj o tym, żeby mieć wiedzę, ale się nią nie chwalić, czyli o pokorze, czy nie obnosić. Tylko mówię tu bardziej o tym, żeby poszukać w sobie. To jest coś, co nawet ja nie potrafię zdefiniować. Bo to nie jest wiedza. Wiedza mi się kojarzy z czymś, wiesz, cze-, cze-, czego się uczę, co zdobywam całe życie, nie? A to po prostu masz. Tylko zapomniałeś, jak się tym posługiwać. Po prostu czujesz. Staje przed tobą jakieś doświadczenie, a ty czujesz, wiesz, co masz zrobić. Jaką podjąć decyzję. Nawet nie musisz podejmować decyzji. Bo to się dzieje samo, samoczynnie. Jakaś taka głębsza mądrość. Też się cieszę, że o tym mówię, bo wiesz, zawsze mi się wydawało, że mnie definiują moi znajomi. Kurwa, co oni sobie teraz o mnie pomyślą? Ja wygaduję jakieś durnoty. Ale okej. Czy to są durnoty, bo moi znajomi mogą tak o mnie myśleć? Czy to jest coś, czym zaczynam żyć? Co zaczynam czuć i co jest dla mnie ważne? I chcę się tym podzielić. Choćby z tymi kilkoma osobami, które mają dostęp do tych transmisji. Może inaczej, dostęp ma każdy, ale chce się oglądać. Choćby te zakwasy moje z tej dwustu, ponad dwustukilometrowej trasy rowerowej, nie? No okej, jutro będę miał zakwasy. Ale czy na pewno? Już tak założyłem? A co jeżeli nie? Wstaję i nie ma. Po przejechaniu całej trasy następnego dnia wstaję i znowu nie ma. Czysta kartka. Wiesz, dzisiaj zobaczyłem nawet, jak mój roczny syn, ponadroczny syn, już postrzega świat przez pryzmat swoich doświadczeń. Podczas kąpieli parę razy, wiesz, wpadł do wody tak, że się zanurzył cały, zachłysnął wodą, nie? I przyglądał się dzisiaj mi, jak się kąpię. I zanurzyłem się cały pod wodę tak, że puszczałem bańki nosem. I on się bał o mnie, bo myślał, że mi się dzieje to samo, co jemu. Patrz, on już się uczy. Już zdobywa wiedzę na swój temat. Ale czy tatuś się topił?
Rozejrzyj się wokół siebie, poczuj siebie. Może właśnie się topisz, nawet o tym nie wiesz. Zobacz, jakie masz kajdany, czy masz kajdany. A potem zobacz, jak one się nazywają, czym są, jak ciebie definiują. Kim jesteś, w co uwierzyłeś. I czy to by na pewno jest prawda? Czy ta wiedza, którą masz o sobie, o świecie, jest ci potrzebna, czy bardziej ci przeszkadza? Pobądź sobie z tymi pytaniami. Zachęcam. Sugeruję. Sugeruję. Czy jesteś w stanie zakwestionować wszystko, co cię otacza? Wiesz, że człowiek, który... Nie wiem, jak to nazwać też, bo nie chcę nadużywać słów. Zaczyna się budzić? Wiesz, tak jak mnie kiedyś coś zaczęło po prostu wiercić gdzieś w środku, nie? Poszedłem na pierwsze spotkanie grupy wsparcia dla dorosłych dzieci alkoholików. I tam się zaczęło. Tam zacząłem odczuwać, że jest coś więcej. Obserwować dzieci jest fajne. Dziecko nie kalkuluje. Okej, zdobywa wiedzę, ale ma też wyobraźnię. Ma czasami takie pomysły, które mi, jako dorosłemu człowiekowi, nie przyszłyby do głowy. Ufa. Wierzy. I po prostu jest. Stać cię na to, żeby po prostu być? Dziękuję za wspólną obecność.